Dzień dobry. Dzisiejszy filmik poświęcę natce. Chciałabym Wam pokazać, w jaki sposób ją umyć i oczyścić z ziemi i różnych małych robaczków. Sposób ten jest sprawdzony przeze mnie, robię go od wielu lat. Przygotowałam sobie tutaj wodę w misce. To jest 3 litry wody. Dodaję łyżkę kopiastą soli i mieszamy, aż sól nam się rozpuści. Gdy rozpuścimy już sól, wkładamy naszą natkę. Ja to będę musiała jednak podzielić na dwie części, bo tyle tutaj nie wejdzie. Natka musi być zanurzona w wodzie. I tak pozostawiamy ją na około 15 minut. Minęło 15 minut. Wyciągamy naszą natkę. Zobaczcie, jaka jest brudna woda. Teraz tą wodę wylewamy. Powtarzamy czynność, że wlewamy znowu wody. Na to łyżka stołowa soli. Zostawiamy na 15 minut. I po tym czasie wylewamy znowu wodę i wlewamy czystą i płuczemy naszą natkę. Można zobaczyć tutaj, jaka ta natka była brudna. Po powtórnym i przemyciu już wodą nasza natka na pewno już jest czysta. Będziemy zabierać się za kolejny etap. Ale chciałabym tutaj też nadmienić takie dwa sposoby, gdy mamy zwiędniętą natkę pietruszki. Jak możemy ją uratować? Jeśli ona już była wcześniej umyta, można ją włożyć do naczynia, zalać zimną wodę, do której wsypać około 2 łyżeczki mąki ziemniaczanej i pozostawić ją tak w wodzie na około pół godziny. Po tym czasie ją dokładnie opłukać, I po takim zabiegu natka nasza odżyje. Drugim sposobem jest taki, że natkę pietruszki, gdy mamy ją w jakimś szklaneczce czy w słoiku, do wody dodać odrobinę sody, tak z pół łyżeczki, i pozostawić również ją, a sodę należy w tej wodzie rozpuścić, wymieszać z tą wodą i wkładamy naszą natkę na około 30 minut i potem oczywiście wymieniamy na czystą wodę. Nasza natka wtedy odżyje i będzie zielona. A teraz wracamy do naszej umytej natki. Co teraz robimy? Oczywiście będziemy ją przekładać na sito. Ja od razu odrywam sobie z tych łodyg, bo tak jest po prostu szybciej i mi łatwiej. I tak całą natkę musimy zrobić. Jak zauważycie, woda jest czyściutka. Nic już w niej nie fruwa, nic w niej nie ma, ani odrobiny ziemi, ani piasku, czy jakichś tam robaczków. A nasza natka jest piękna i zielona. Po obraniu natki, natka nam już tutaj troszeczkę obeschła. Następnym etapem będzie jej suszenie. Niektórzy wkładają i do zamrażalnika mokrą. Ja uważam, że lepiej ją przesuszyć. Są dwa sposoby. Albo wkładamy ją do takiego urządzenia i suszymy w nim, ale jeśli ktoś nie posiada w domu takiego urządzenia, to wtedy bierze ręcznik kuchenny. Na to może położyć ręcznik papierowy i wkłada tą naszą natkę na ręcznik.
I tak około 15 minut. Kiedy natka będzie już sucha, możemy taką, jak teraz mamy w tych kawałeczkach, włożyć do pojemnika czy do woreczka i zamrozić, bo po zamrożeniu ona sama się, gdy będziemy wyciągać, połamie. Innym starym sposobem jest to, że kroimy ją i wtedy wkładamy do pojemnika. Innym fajnym sposobem na przechowywanie natki na zimę jest jej również zblendowanie, dodanie odrobinę soli, odrobinę oleju, zblendować to i włożyć do takich pojemników od lodów. I mamy zimą gotową przyprawę. Tak samo możemy zrobić z koprem, selerem czy lubczykiem. Zachęcam Was do wypróbowania i myślę, że Wasze potrawy będą o wiele lepsze i zdrowsze. Życzę wszystkim smacznego i do usłyszenia.